Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Witamy w kolejnym odcinku na vlogu Nie Te Chiny. Jestem właśnie na placu zabaw z An An. Po pracy wyszliśmy. An An czekała na mnie. An An jest na zjeżdżalni. An An jest na zjeżdżalni, bawi się. A więc ja sobie czekam i siedzę na An An. Pomyślałem, że nagram dla was kolejny odcinek. Generalnie nakręciłem kiedyś taki krótki film o tym, że światem nie rządzi chciwość, ale światem rządzi zazdrość. I tak to jest, moi drodzy. Zawsze jak wychodzimy na plac zabaw z An An, albo jak Xinpei z An An wychodzi, to tutaj spoglądają na nas zazdrosne spojrzenia innych dorosłych. Więc musimy się mierzyć cały czas z zazdrością innych ludzi. Bardzo niekomfortowo się czujemy wtedy, jak tutaj jesteśmy obserwowani i podglądani przez innych tymi wszystkimi zazdrosnymi spojrzeniami. Masakra. No. Tak to jest. A w naszym, w naszym przypadku na chwilę obecną można powiedzieć, że możemy wszystko, ale nic nie musimy, więc to jest dla nas bardzo komfortowa sytuacja, którą, w której nie znaleźliśmy się przypadkowo, tylko ona jest jakby, powiedzmy, go play. Mhm. An An przyszła. Gorąco dzisiaj. Ta sytuacja, moi drodzy, która jest taka korzystna, że nic nie musimy, a wszystko możemy w naszym życiu. Sama ona się nie wzięła znikąd, tylko została wypracowana przez długie lata. Mhm.
嗯，你在做什么？
I'm making a video. Mhm. Go play. Mhm. Także ta sytuacja nie spadła nam z nieba, moi drodzy, i wszystko to, co dobre, nie spada wam z nieba, tylko musicie to wypracować ciężką pracą przez lata. No, więc tak to wygląda. Co jeszcze? Aha, no skończyłem pracę. Skończyłem pracę na dzisiaj. Jest około piąta po południu. <laughs> Here you are.
Is it fun to play today? Fajnie się dzisiaj bawi? Is it fun to play today? Yes, it's fun. Let's go. Go, go. Go play. There are other children. Go play with other kids. Mhm. An An ma wodę z kokosa. Do you have coconut water? Do you want me to open for you? No więc tak, moi drodzy, tak sprawa wygląda. Jak przeniesiemy się do nowego domu, to będziemy mieli dużo lepszy plac zabaw, bo tam na tym osiedlu jest super wielki plac zabaw. No ale to dopiero w połowie lipca. Co jeszcze wam mogę powiedzieć ciekawego? A, ostatnio robiliśmy porządki na vlogu. Pousuwaliśmy dużo niemiłych komentarzy i hejterskich komentarzy. Poblokowaliśmy, poblokowaliśmy tych, którzy zostawiali niemiłe komentarze i obrażające nas i naszą rodzinę i pozostałych widzów kanału, więc będzie, więc będzie cisza i spokój teraz. Zablokowane osoby nie mają możliwości komentowania, zostawiania komentarzy, te komentarze będą niewidoczne i wszystkie komentarze tych osób, po-, wszystkie poprzednie komentarze tych osób, które były na vlogu, e, zostały, zostały usunięte, więc, więc nie będzie przyzwolenia na hejt. Moi drodzy, nie będzie przyzwolenia na poniżanie i prześladowanie innych osób i pisanie bzdur, więc e, pies, e, nie pies, kurczę, ogon nie będzie kręcił psem, tylko pies będzie kręcił ogonem. Tak w Chinach jest. Może w Europie albo w Polsce jest inaczej, czy w Stanach jest inaczej, że ktoś ma jakieś tam podwójne standardy, albo że jest przyzwolenie na przyzwolenie na chaos i na, i na próbowanie, i na destrukcję. Ale w Chinach jest inaczej. W Chinach się... What's going on? W Chinach... Go play. W Chinach... W Chinach święte są bezpieczeństwo i Bezpieczeństwo i stabilność, moi drodzy. Bardzo ważne rzeczy w Chinach. Żebyście wiedzieli, to bezpieczeństwo kraju, bezpieczeństwo wszystkich ludzi i stabilność. Także to są święte rzeczy w Chinach. Bezpieczeństwo publiczne i stabilność życia społecznego. Rozwój do tego, prawo do rozwoju, prawo do wzrostu. Go on, on, we go outside to play, you know. That's the reason why I go out with you. I come back home and then I go out with you to play, so you can you can go to play. Go run with other children. You don't want to play with other children today? Mm, An, An dzisiaj nie chce bawić się z innymi dziećmi. Hmm? Then you don't have to play. No to jak nie chce się bawić z innymi dziećmi, no to nie będzie, nie musisz się bawić z innymi dziećmi. Mhm. <laughs> You can see yourself, right? No, don't press the red button. I'm making the video. Nie naci- An, An lubi naciskać czerwony guzik, a jak naciśnie czerwony guzik, to nam się film, e, to nam się film rozłączy. Musimy jeszcze iść e, odebrać zakupy dla mamy. Mama jakieś tam kupiła zamrożone mięso, więc musimy podejść jeszcze do sklepu tutaj osiedlowego i odebrać te zakupy. Mhm. Go, you cannot eat so much, otherwise you will need to pee pee. Go, go play. Now this is empty, the small one. Go to the small one. Tutaj muszę ją wygania- wyganiać, żeby poszła się bawić. No. Tak, moi drodzy. W Chinach, tak jak mówiłem wam, bezpieczeństwo publiczne jest i stabilność jest, jest najważniejsza. Jakiekolwiek próby destrukcji, czy niszczenia, czy działania na szkodę Chin, czy działania na szkodę społeczeństwa w Chinach, czy to wewnątrz kraju, czy jakby jakieś zewnętrzne siły próbowały działać na niekorzyść Chin, to są od razu, słuchajcie, neutralizowane. Nie może być porządku, nie może być zgody na destrukcję i niszczenie.
Współpraca i kooperacja jest w Chinach bardzo, bardzo ceniona i promowana. W Chinach też jest tak, że nikt nie ma wszystkiego, ale każdy ma po małym, małym kawałku. Każdy ma po trochę czegoś, ale nikt nie ma wszystkiego, więc nie ma tak, że grupa małych osób, kilku trzyma, trzyma w rękach wszystko, a dziewięćdziesiąt procent czy osiemdziesiąt procent społeczeństwa nie ma nic, więc tak jest, tak nie ma w Chinach. No i tak, co tam jeszcze? Na vlogu spokój i cisza, nie ma hejterskich komentarzy. Krną, krnąbrni, e, rebelianci, e, którzy zostawiali niemiłe, obrażające komentarze, obrażające wszystkich dookoła komentarze, zostali zablokowani. Wszystkie niemiłe komentarze zniknęły z sekcji komentarzy, więc jest spokój i harmonia, to co w Chinach lubimy najbardziej. Kurde, ale komary latają. Komary i muszki, aż mi chyba, kurczę, jakaś, jakaś muszka do oka wpadła, czekajcie. An, An, what's going on? Czekaj, muszę, musi, muszę sprawdzić, co tam się dzieje. What's going on? Czekajcie, muszę tutaj uratować An An. Hey, what's going on? What's going on? What do you want? What happened? What happened? Did you get hurt? Your leg? Wait a moment. Yeah, yeah. Are you okay? Don't put your leg inside. Hey, sweetie. Are you okay? Hey, An An. Is your leg painful? Don't put your leg over here. Can you walk? Czekajcie, bo An An włożyła sobie nogę w zjeżdżalnię. Come show me.
Don't put your leg over there, okay? Is it painful now? You have tears? Oh. Don't put your leg like this. Your leg will get stuck, you know? Where did you put your leg? Show me here. Which one? This one, right?
Different.
This one here. O, zobaczcie, An An włożyła sobie nogę tutaj i zablokowała jej się noga. Hmm. Can you move your leg? Do you have pain? Are you okay?
Mm.
Yes. Don't put your leg here. It will, it will get stuck, you know? Yes. Go to the slide, run around.
And I go to the to the and
Okay, which one do you want to go now? You want to go here? Okay.
Daddy, I go to the daddy.
I will be outside here. I cannot go, it's for children. I will watch you from here. It's for children. I cannot go, you know? No, I will see you from here. No, noga się zablokowała. Noga się zablokowała i trzeba było An An uratować. Ale teraz chyba już wszystko w porządku. No, chyba, chyba wszystko w porządku teraz. Sytuacja się uspokoiła. Kurde, ale gorąco, aż pot z dupy spływa. No, więc tak. Także tak to wygląda, moi drodzy. O, nie piszcie. Już ostrzegałem wielokrotnie od miesięcy. Nie piszcie żadnych brzydkich rzeczy, bo będziemy usuwać i kasować. Myślę, że zbyt długo też pozwalałem na, na taką sytuację. Myślałem, że się ludzie opamiętają, ale widzę, że, że się co niektórzy nie opamiętali, więc musimy walić cenzurą, bo inaczej nie ma wyjścia. Także trzeba zarządzać, moi drodzy, trzeba zarządzać ludźmi, bo inaczej jak nie będziecie zarządzać ludźmi, to widzicie, co się robi. Chaos i samowolka. A z chaosu i z samowolki nigdy nic dobrego nie wynika. Wszystko musi być zarządzane, jak to się mówi. Wszystko musi być skrupulatnie zarządzane.
No widzę, że teraz An-An bawi się z dziećmi, sytuacja uspokojona. Skaczą sobie razem. Uff. Co jeszcze? O, no. E, to, że przeprowadzamy się w połowie lipca, kiedy ja mam wakacje w pracy, mam dwa miesiące wolnego w pracy, to też nie jest przypadek, że akurat w tym czasie się przeprowadzamy, bo jak kończę pracę w połowie czerwca, no i później do połowy lipca wyprowadzamy się z tego obecnego mieszkania, które wynajmujemy, więc mamy połowę wakacji na wyprowadzkę, a później przeprowadzamy się w połowie lipca i od połowy lipca do połowy mar- do połowy do połowy sierpnia do połowy sierpnia wprowadzamy się, więc będzie wprowadzka do nowego domu, więc druga połowa wakacji będzie na przeprowadzenie się i wprowadzenie się, także to też nie wynika z przypadku, tylko to jest wszystko, wszystko zorganizowane i wszystko zsynchronizowane ze sobą, także nic się, słuchajcie, nic się samo z siebie nie, nie robi, tylko wszystko musi być przemyślane, zaplanowane i zrobione. Samo się nic nie zrobi za was. Ale wiecie, że planowanie i dobry plan to osiemdziesiąt procent sukcesu. A samo wykonanie, samo zrobienie czegoś to już, to już tam końcówka. Także ja w sumie na planowaniu spędzam większość mojego życia. Na planowaniu, myśleniu, rozkminianiu, organizowaniu i tak dalej. Także mogę na przykład siedzieć cały dzień sam w sali i spędzić tam osiem godzin na myśleniu i na, na rozkminianiu, jak coś zrobi-, jak coś zrobić, kiedy coś zrobić, z kim coś zrobić, dlaczego coś zrobić, a dlaczego czegoś nie robić. Kurde, ale, ale dzicz dzisiaj na tym placu zabaw. Ale dzicy ludzie, jacyś na placu zabaw. It's not really raining, maybe a little bit.
No, I know that
Then stay with me over here and sit down. Sit down. Whoa, she's so screaming. Kurde, ale się wydzierają.
Ale się wydzierają, no. Come sit down. Aż ich nagramy tych wydzierających się. Come sit down. Sit down, An An, sit down. Drink some. Tak to jest. Samokontrola też jest ważna, moi drodzy. Widzicie, że większość ludzi po prostu nie potrafi się kontrolować i nie potrafi zarządzać swoimi emocjami, swoimi uczuciami, swoim ciałem, tym, co robią, a tym, czego nie robią, więc to jest umiejętność, to są umiejętności, których no niestety nie ma większość ludzi, którzy na przykład nie są menedżerami, którzy, albo którzy nie mają wiedzy menedżerskiej czy doświadczenia w zarządzaniu, więc te osoby są, no, może kiedyś rozwinę temat. Hmm?
怎么了？
Oh, it's raining a little bit.
要往哪里去啊？
Może kiedyś rozwinę temat więcej o tym.
嗯？你往哪里去？不往哪去，我们自己的玩出来。你往哪里去？不准来玩呢！快点玩去玩去，玩一下好吗？妹妹啊，啊玩。
Mm, she wants to play ball, huh? Go play together.
我下雨了，啊，给他给他给他给他给他，下雨下雨，
Hmm? Oh, it's raining. Hmm? It's raining. You don't want to play with her? Hmm? Go play with her if you want.
No, no, no.
You don't want? Okay. Dobra. Dziewczynka chciała się bawić z An An piłką, ale An An nie chce się bawić, więc, więc się nie bawimy. Okay, let's go to pick up shopping, huh?
我我想不会说说。
你妈妈呢？
You want to do what? You want to buy something?
嗯。
What do you want to buy?
对对。
You have coconut water. You don't need to buy anything.
我不会想说，我没想弟弟。
You want to buy something for yourself and Juju?
嗯。
Idziemy teraz do sklepu odebrać jakieś zakupy dla mamy. On, on mówi, że chce coś kupić dla, dla siebie i dla Yang Yanga. Hmm?
不能做家具。
Hmm? You don't want to play? She wants to play with you today. No?
没事没事，给你个玩，
It's okay, you can go if you want.
我小朋友个玩。
Hmm?
嗯，你爸。
啊，不走不 走不走。
It's okay.
嗯。
啊？
No need to push, okay?
他不，他不下来给两个玩呢。
Hey! What are you doing?
No, no, go, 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 go. Gosh, co za dziewczynka. It's okay, it's okay, An An. O, co za, co za dziewczynka pociągnęła An An za... Pociągnęła An An za spodnie, także An An się prawie przewróciła. It's okay. Did you fall down? No, okay.
No.
Ojo.
You don't, don't tell me.
She's coming and she was pushing you, right? Oh.
Yeah.
Kurczę, co za dziewczynka przychodziła i ciągnie An An tutaj za ubranie i aż An An spadła. Wait a moment. Mhm. Co za ludzie, kurczę. Dzicy ludzie trochę <laughs> tutaj mieszkają. No, także dobrze, jeszcze miesiąc. Okay, are you okay now?
Yeah.
Yes, she was pushing you, right? O, ale sytuacja. Mm. Ostatnio jakiś chłopczyk tutaj walił An An po, głowę, po głowie ręką.
Daddy, do you wait inside my nose?
What went inside your nose?
No way.
Rain went inside your nose?
Yeah.
O, An An mówi, że An An mówi, że deszcz jej wszedł do nosa. I don't think it's rain. I think it's when you're crying, you, your nose will get wet, you know? And your eyes will get wet. You know? Are you okay now? An An, did you get hurt? Czekajcie, musimy sprawdzić, czy An An się... Czy An An nie jest e, ranna. Dobra. Także, hu, ale się działo dzisiaj, no. Aż nie wiem, czy jesteście przygotowani na takie sensacje, <laughs> sensacje z placu zabaw. An An, take your coconut water, come. Dobra, <laughs> ale jaja, no. Od zablokowanej nogi An An na, na czym? Na, na placu zabaw, aż po ciągnącą za ubrania dziewczynkę. Hmm. Tak to jest, widzicie, z ludźmi. Niektórzy to są szaleńcy, słuchajcie. Come, drink some water. Ludziom już tak niektórym wali na głowę, już tak szaleją, że tak im się wszystko pomieszało do góry nogami.
Water.
Yes. Tak się niektórym, słuchajcie, let's go. Tak się, I will open for you. Tak się niektórym pomieszało, słuchajcie, ludziom w głowie, że masakra. Już nie wiedzą, już nie wiedzą, słuchajcie, co jest co i co mają robić. What is this? Oh, I think it's dirty.
Także niektórzy już mają tak w głowie, słuchajcie, wszystko wyodwracane, że nie wiedzą, co jest sufitem, a co jest podłogą. Mam nadzieję, że większość moich widzów zachowuje zdrowy rozsądek, słuchajcie, i normalnie tutaj działa. Oczywiście mamy jakieś tam mamy jakichś tam hejterów, którzy <laughs> mamy jakichś tam hejterów, którzy w ogóle nie wiem, czy, czy udają, czy po prostu myślą do góry nogami. No, także, dobra. Tym oto... Kurde, ale sobie spodnie ubrudziłem, patrzcie. Tym oto... Tym oto akcentem idziemy odebrać idziemy odebrać zakupy dla mamy. An An się widzę wyciera w moje spodnie. Tym oto akcentem, słuchajcie, idziemy. Idziemy, yeah, that's Subway. Idziemy odebrać zakupy z, ze sklepu. Huh. Dobra. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Może jutro, może pojutrze, a może wtedy, kiedy nagram. Trzymajcie się. U nas wszystko ok. Wszystko idzie zgodnie z planem. Let's go, go out. Wszystko idzie zgodnie z planem, wszystko mamy zaplanowane. O, jeszcze wam miałem powiedzieć, że właśnie ostatnio robiłem plany do połowy dwa tysiące dwudziestego siódmego roku. Wtedy, kiedy mi uderzy czterdziestka, a An An będzie miała sześć, sześć lat, za, za trzy lata. No, An An będzie miała sześć lat, będzie musiała iść do szkoły, więc, więc to będzie dla, przełomowy dla nas, przełomowy dla nas rok. Połowa dwa tysiące dwudziestego siódmego. Na razie mamy tylko tyle zaplanowane. Come, let's go. Hey, sweetie, this way. We go to the shop. Mamy zaplanowane wszystko do dwa tysiące dwudziestego siódmego, czyli na trzy lata do przodu. W Chinach, jak mówiłem, wszystko jest przewidywalne i stabilne, dlatego łatwo planować. Chiny generalnie już planują do dwa tysiące pięćdziesiątego. Do dwa tysiące pięćdziesiątego i dalej, już na kolejne tam pięćdziesiąt, sto lat do przodu wszystko jest zaplanowane. Dobra, także, ale o naszych planach i o, ty, o połowie, i dlaczego do połowy dwa tysiące dwudziestego siódmego, to może wam powiem w kolejnym odcinku i zobaczymy, zobaczymy, co się z tego rozwinie. Także pa, pa, cześć, trzymajcie się, na razie.